Do ćwiczenia wyobraźni z małymi dziećmi polecam serię Odkryj wydawnictwa Adamada, której autorem jest Guido van Genechten. Książki te zostały przygotowane w formie zagadek. Ta akurat to zagadki o zwierzętach. Po jednej stronie mamy zagadkę. Kto ma nos, który wygląda jak wąż? I tu możemy z dzieckiem się zastanawiać. Może mrówkojad, a może słoń. Dzięki formie, w jakiej została przygotowana ta książka, obrazek, który znajduje się pod spodem i jest odpowiedzią na to pytanie, jest już widoczny od razu po odwróceniu kartki. Dlatego możemy uczyć dzieci korzystać z takich podpowiedzi. Pamiętajmy, że ta książka służy do rozwijania wyobraźni. Dlatego każda odpowiedź udzielona przez dziecko może być dobrą odpowiedzią. To świetna siłownia umysłowa.